Witajcie, kochani. Odpuszczenie, puszczenie wszelkich oczekiwań, pragnień jest kluczowym elementem, byśmy mogli dostrzec to, kim jesteśmy. Tak często właśnie warunkujemy swoje szczęście, swoje uczucia tym, jak się układa rzeczywistość wokół nas, jak się zachowują osoby wokół nas, jak zachowuje się i działa nasze ciało, jak my zachowujemy się. I tak często my to otaczamy oczekiwaniem i warunkami różnymi, by było tak czy inaczej, bo wtedy będę szczęśliwy, czy wtedy będę czuć. I jak ważne jest to, by to wszystko puścić i odpuścić, dlatego że to, co my oczekujemy, pragniemy, tak naprawdę blokuje nam to, byśmy mogli naprawdę w lekkości przeżywać życie. Oddech jest wspaniałym narzędziem zintegrowanym z ciałem fizycznym, by właśnie rozluźniać się i odpuszczać i puszczać. Wszystko odpuszczać. Dlatego, że z tego wyłania się mądrość, która pozwala nam zobaczyć, że to, co jest najważniejsze, to, co jest istotne, to jest nasza wibracja i dbanie o tą wibrację. To, jak się czujemy. Niezależnie od osób wokół nas, niezależnie od miejsc, w których jesteśmy, po prostu wybierać świadomie to, jak chcemy wibrować. I to dbanie o tą wibrację, o tą częstotliwość swoją jest, można powiedzieć, naszym magnetyzmem, który przyciąga to wszystko, co jest podobne w rezonansie. Dlatego te moje spotkania z wami, te indywidualne spotkania są między innymi takim przeglądaniem się i pokazywaniem sobie tego, że to, co esencjonalne jest, to właśnie między innymi puścić, odpuścić, by właśnie zadbać najbardziej o swoją częstotliwość, o swoje wibracje. Tak więc zapraszam Was do spotkań, do przeglądania się w sobie i życzę najlepszego. Hejka.